Halo, siemaneczko, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Dawno mnie nie było, ale wróciłem, słuchajcie, jestem. Musiałem sobie zrobić przerwę od FIFA. Wyszło Call of Duty Cold War, także trochę sobie grałem i zapomniałem o FIFA. Chciałem troszkę odpocząć, ponieważ miałem tam jedną ligę weekendową nie za ciekawą i po prostu no stwierdziłem, że starczy. Starczy dość, nie wiem, kiedy był ostatni materiał, z 3 tygodnie temu, może jakoś w końcówka listopada, nie pamiętam. Ale naprawdę musiałem sobie zrobić przerwę, potem dostaliśmy Cyberpunka, premierę, no i cały czas sobie pogrywam w tego Cyberpunka, myślę właśnie o zmianie jakiegoś kontentu na kanale, ponieważ naprawdę mam już troszkę dość tej Fify. No ale wróciłem jakieś 2 dni temu, tutaj coś sobie pykam, muszę sobie jakoś składzik zupgrade'ować, zobaczyć, co tutaj się dzieje. No i oczywiście zacząłem handlować, także no pojawia się dzisiaj dla was ten materiał, pojawia się dzisiaj materiał z handlu, nie wiem, czy nie zrobimy dzisiaj jeszcze jakiegoś streamka, po prostu tak, żeby sobie pogadać, zobaczyć, co tam się dzieje, ponieważ osiągnęliśmy 4000 subskrypcji, także naprawdę bardzo fajnie, wypadałoby sobie jakiegoś live'ika zrobić, coś tam sobie pogadać, może pomyśleć o kontencie na kanale, ponieważ no naprawdę nie wiem, czy pociągnę nerwowo i psychicznie tą Fifę. No ale słuchajcie, jakoś ciągnę, jeszcze postaram się kilka materiałów nagrać w tym roku do świąt, tak akurat mamy 3 dni, także 3 dni materiałów, byłoby pięknie, może dam radę, a od stycznia ruszymy z czymś nowym. Słuchajcie, ogólnie pierwszy raz sobie odpaliłem wersję tą na Xboxa One X, ponieważ wcześniej grałem na tej wersji na Xboxie One, a mam nową konsolę, także dopiero sobie odpaliłem, dopiero sobie ściągnąłem aktualizację, naprawdę nie grałem, zagrałem się tego Cold War'a, potem Cyberpunka, no i wiecie, jak to jest, nie? W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z was coś w te gierki pyka, bo jestem ciekawy, może coś ponagrywamy z tych gierek. Zobaczymy, słuchajcie, a dzisiaj przejdźmy sobie do tematu, jak możemy sobie zarobić. Ja sobie tutaj poszperałem troszkę, zobaczyłem, jak to wszystko wygląda i naprawdę aktualnie metoda stara, znana, lubiana i najprostsza na świecie, czyli otwieranie brązowych paczek, jest jak najbardziej spoko, ponieważ naprawdę zarabiamy na tym troszkę. Nie wiem, otworzyłem tak szczerze, nie chcę was skłamać, ile tych paczek dzisiaj, no ale przykładowo, nie wiem, może otworzyłem z 10? Z 10 paczek? Chyba około 10, no właśnie nie wiem tak do końca. Tutaj widzimy, że jeszcze licytujemy jakieś pierdoły, tu mamy jakichś złotych zawodników, to nam się nie sprzedali, czyli musimy sobie wystawić ich jeszcze raz, ale naprawdę jesteśmy troszkę do przodu, nie wiem, na tych właśnie około 10 paczkach, około 7K, no naprawdę, no otworzenie 10 paczek to jest tam, to jest chwila, moment. Wartościowych zawodników wiadomo, wystawiam, sprzedajemy, tak jak tutaj mamy tego Austriaka, czy Czy... Oj, sorry, telefony. Czy United States of America. No i takich tam wiadomo, co się da za 200, co się nie da, no to quicksellujemy. Warto jeszcze menadżerów Francuzów. No wiadomo, warto sprawdzać każdych zawodników, wszystkich. Przykładowo tutaj mamy Burka za 900, także naprawdę spoko. Także teraz potwieramy sobie trochę tych paczek, zobaczymy, co tam nam leci ciekawego. Naprawdę możemy sobie na tym troszkę zarobić. Nie jest to jakiś kolosalny zarobek, ale naprawdę serio spoko, ponieważ od początku nie dało się na tym zarabiać. Teraz nam wchodzą powoli właśnie te SBC-ki ligowe, tego typu rzeczy. Także możemy sobie troszkę coinsów na tym przytulić, wiadomo, sobie pomijamy, pomijamy, nie ma to tamto. Pominiemy sobie i sobie sprawdzamy przeważnie tych złotych świecących, jak to tutaj cenowo wygląda. No bez problemu za 300 coinsów nam się sprzeda, czyli paczucha praktycznie nam się zwraca, także lecimy sobie dalej, dostajemy 100 monet, cyk. Po sprzedaży tego wiadomo, że już nam się zwróciło. Zobaczmy sobie jeszcze tego zawodnika, to jest 3900, 4,5, 200, dobra, za 400, 300 powinien nam zejść, także naprawdę spoko. Już mamy proficik na tej paczuszce. Także fuck, wystawiłem, nie sprawdziłem cen, no dobra, trudno. Możemy sobie jeszcze sprawdzać stroje, wiadomo. Warto sobie jeszcze sprawdzać menadżerów, tutaj widzimy, że za dużo tych strojów nie ma, także wystawiamy sobie za 200. No motyw stadionu to wiadomo, tak średnio, resztę sobie quick sellujemy, także słuchajcie, cyk, pierwsza paczuszka poszła, lecimy sobie z kolejną. Nie chcę was tutaj zamęczyć, nie będę tego otwierał, ale widzicie, że na pierwszej paczce już mamy jakiś proficik. Naprawdę, jak poleci nam jakiś zawodnik, możemy sobie sporo coinsów przytulić, albo menadżer, przeważnie menadżer francuski. Ale zobaczmy sobie Wang Ci Feng, czy jak mu tam. Jezu, znowu telefon. Dobra, tutaj widzimy, że zawodnik wart około 600 coinsów, także wystawiamy sobie tego zawodnika. Kirka, sprawdźmy sobie Kirka. O, Kirk niestety nic. Możemy próbować oczywiście tych wszystkich zawodników, jeśli wam szkoda, możemy sobie próbować wystawiać ich za 200, no ponieważ istnieje i tak duże prawdopodobieństwo, że ktoś kupi od nas tych zawodników, także możemy sobie wystawić. Może oni nie zejdą od razu w przeciągu tej godziny, ale wiadomo, wystawiamy ich do oporu, chociaż ja i tak preferuję Quicksell. W ogóle naprawdę bardzo fajne te stroje. Tutaj mamy za 200, za dużo tych strojów nie ma, ale naprawdę spoko. Naprawdę spoko, nie ma to tamto. Dobra, Quicksell. Czekajcie, spojrzę na ten telefon, bo będzie nam cały czas, kurde. Git. Lecimy, lecimy dalej.
Uwaga. Co my tu mamy? Kylian Mbappé! O Jezu, jakie to by było piękne. No i proszę bardzo, no i proszę bardzo. O, tu już za 200. Ale lipa, ale lipa, dobra, ale za 200-300 powinien zejść. Już naprawdę bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem te ceny na samym początku. Myślę, że ten zawodnik będzie coś wart. Nie, też koło 200. Słabizna. Słabizna. Randall. Za 200 Randall powinien zejść. Także paczuszka i tak już na paczuszce jesteśmy na plus. Tu może ten menadżer też nam zejdzie, może zejdzie, może nie zejdzie. O, nie ma takiego. Dobra, wystawimy sobie dla beki. Czasami stroje, tak jak mówiłem, też sobie warto sprawdzać. Ale dobra, starczy herby i takie tam, i takie tam. No na tych paczkach aktualnie, co otworzyliśmy, nie ma jakiegoś turbo profitu, ale coś tutaj zarabiamy. Ja naprawdę nie pamiętam ile na tych 10 paczkach, ale kilka k do przodu, także naprawdę bardzo fajnie. Jak ktoś ma czas, nie szuka jakiejś tam wykwintnej metody, żeby sobie śledzić, snajpić, czyli chce sobie na chillku pozarabiać monetki, no to jak najbardziej otwieranie brązowych paczek jest według mnie wskazane, ponieważ naprawdę bardzo fajnie, a jeśli nie chcemy reszty kart quicksellować, no to możemy sobie przerabiać oczywiście tych brązowych zawodników na srebrnych zawodników, potem srebrnych na złotych. I tutaj mamy zawodnika Lecha Poznań, Bąkowski, warty nic. Dobra, zobaczmy sobie te herby, może z ciekawości. Czy coś tutaj warte? Ten nic. Tifo nic, kontrakty raczej brązowe są warte nic. No dobra, otworzymy sobie jeszcze jedną paczkę, ponieważ no i tak tutaj już chyba wszystko wam wyjaśniłem, nie ma tutaj za dużo co tłumaczyć tak naprawdę w tym wszystkim, ponieważ jest to no prosta metoda. Ta metoda działa od, dobrze wiemy, praktycznie każdej Fify, także każdy ją zna, znana i lubiana. No tutaj możemy sobie za 400 około wystawić. Wystawiamy sobie tego zawodnika, cyk. Może w kolejnym materiale powiem wam, potwieram troszkę więcej tych paczek i naprawdę sobie policzę. Tak, tutaj około 800 monet. Policzę sobie, ile po prostu miałem na starcie, jak zacząłem otwierać paczki i potem po sprzedaży właśnie wszystkich zawodników.
Jak to wszystko tak naprawdę wygląda i na jaki profit możemy liczyć. Także zobaczymy sobie, policzymy to wszystko i dam wam znać, jak to wygląda. No dobra, dobra, dobra. Chyba wszycho, chyba wszycho. Kurczę, miał być piksel, a ja wysłałem do klubu. No i dobra, no to na dzisiaj to tyle. Tak wygląda ta metoda. Witam was jeszcze raz po przerwie. Może dzisiaj jakiś, kurczę, streamek z okazji 4000 subskrypcji. Zobaczymy. Dzięki wielkie za oglądanie, liczę miłego zarabiania sianka. Trzymajcie się, do następnego piąteczka.